Czy powinnaś skontaktować się z tą osobą? Tak jak wcześniej potrzebujemy 3 karty. Czy powinnaś skontaktować się z tą osobą? Te białe, co tu wystaje, to są wsadzone takie materiały białe, żeby tu mi się karty nie machały. Czy powinnaś skontaktować się z tą osobą? Ktoś tu przychodzi, super czas w swoim życiu. Ja sobie wam, kochani, tu ładnie je postawię. Tylko bym chciała po prostu, żeby... Okej, ta jakaś jest niesforna. Dobra, stoi. Kochani, mógł ktoś na przykład wyjechać bardzo daleko. No karta świata sama z siebie, no nie trzeba tutaj wielkiej filozofii, żeby wiedzieć, że po prostu ktoś może jest w świecie. To jest ostatnia właśnie karta z Arkan Wielkich. To jest karta świata. No i tak można powiedzieć, że to jest jedna z najszczęśliwszych kart w tarocie. Ciekawe, ponieważ człowiek otwiera się na świat. Wiem, że ale przy słońcu, no to już teraz na pewno jest najszczęśliwsza <laughs> karta właśnie. Niektórzy uważają, że ta karta jest bardzo trudna do interpretacji, to żebyście wiedzieli, kto zaczyna kartę, przygodę z tarotem. I tak, teraz mamy zapytać, czy powinniście się skontaktować z tą osobą. Ta osoba może być daleko od Was. Nie skupiajmy się na pierwszej karcie, ponieważ ona wnosi tylko taki ogólną energię, żeby zobaczyć, jaka jest sytuacja. Kto teraz piłuje, jak Ela nagrywa filmik? Okej, no dzięki. I tak, tu widzę, że może Was dzielić świat lub może spotkaliście się po prostu i dzieli Was dosłownie nie świat, fizyczne kilometry, tylko wszystko Was dzieli dosłownie. Jeden tak jakby mieszkał na górze globu, drugi na dole. Może Was wszystko po prostu dzielić. Może macie spojrzenie zupełnie w inne kierunki, tak? No i jasne. Czasami może ta karta przynosić ból nawet, tak? Innym może przynosić szczęście, bo to, że ktoś wyjeżdża, to dla kogoś może boleć, a drugi może być szczęśliwy, ponieważ wyjeżdża, tak? To jest karta właśnie tak. I tutaj zapytajmy, czy cieszyć się z tego, że ta osoba istnieje w waszym życiu, czy nie. <laughs> Ale cieszcie się, ponieważ karta słońca. Dlatego mówię, że ktoś jest naprawdę tutaj szczęśliwy. Szczęśliwy. Może ta osoba, gdzie jest, ona jest szczęśliwa. Naprawdę jest szczęśliwa. Może ona pojechała do ciepłego kraju, tam gdzie jest ciepło. Na przykład, no niekoniecznie do ciepłego, do Afryki, ale może jest w Hiszpanii, tam gdzie częściej świeci słońce niż u nas. Może akurat teraz ma super czas w swoim życiu, że wszystko jej się układa i ona w ogóle nie ma żadnego bólu w sobie, żadnego. U niej w życiu jest po prostu teraz najlepszy czas. Rozwija się w jakiś sposób, tak? To jest bardzo pozytywna karta. No i nigdy ta karta nie przyniesie ani wątpliwości, ani smutku, ani żadnego odrzucenia. Wiecie, to osoba, którą pytacie, ona jest pogodną, dobrą osobą, wiecie? <laughs> Wiecie, dobra. Ma ona tak, na pewno bardzo dużo zalet. Od niej taki bije aż blask. Tu nie ma co mówić, że ona jest jakąś trudną osobą. Ma moc, siłę.
I tak. Właśnie. Teraz, jeżeli byśmy pytali o tak naprawdę głębiej, to karta świata i karta słońca, czy warto do tej osoby się odezwać, się z nią skontaktować, bo na końcu mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław. Ja Wam powiem, że jeżeli ta osoba jest aż tak szczęśliwa i tak pewna siebie i taka światowa i otwarta już na wszystko dosłownie, to chyba jeżeli wy byście mieli się z nią skontaktować, to dosłownie wy, tak? Jeżeli na nią czekać by było trzeba na nią, aż ona wykona ruch, no to ciekawe, czy to by było w tym życiu. No właśnie, dziewiątka buław. By nie było, czy stoi teraz. I tak, to jest jakby wszystko wymyka się spod tego schematu. Wszystko. Czy powinniście teraz odezwać się do tej osoby? Ja myślę, że odezwanie się to by nie zaszkodziło tutaj. Dlaczego miałoby dla niej zaszkodzić, no nie? Tylko czy coś by wniosło? No właśnie, czy coś by wniosło, ponieważ dziewiątka to jest prawie bliska dziesiątki była, a dziesiątka to już jest za ciężko. To jest się tak ciężko, tak? Może być, że wy jesteście nieufni lub ta osoba jest też nieufna. W ogóle jest co do relacji, tak jakby, no nie, może była zraniona w przeszłości i teraz ciężko jest jakby wejść w relację. Osoba, która jest w życiu szczęśliwa, tak? Jest światowa, skierowana na karierę może, na podróże, w ogóle cieszy się życiem, lubi imprezy, no ale jakby chodziło teraz o relację, to może być tak, że ma zamknięte serce. Nawet nie szuka tej miłości. Myślę, że obserwuje biernie, spójrzcie na tę kartę. Nad bardzo biernie, aż tam tyle zielonego go oplotło. Myślę, że bardzo obserwuje. I tak, kochani, jeżeli bym miała teraz powiedzieć, czy powinnaś z nim się skontaktować, to skontaktować się możesz. Ale tak, czy on wykona jakiś ruch? Tu jest pytanie, ponieważ on obserwuje. Jeżeli zobaczysz, że ty jesteś osobą, na której warto się skupić, to co z tego będzie? Powiem tak. On stoi, czeka, patrzy. To znaczy nie teraz. Oczywiście jakbyś się odezwała, tak? To on by obserwował, jak to się potoczy, jak ten związek, ta relacja, to cokolwiek się potoczy, jaką jesteś osobą, czy jesteś w ogóle w sensie takim warta jego uczuć, których tak naprawdę nie okazuje na ten moment, nie? Czy z tego mogłoby być? Czy nie skrzywdzisz jego tak jak poprzednia osoba, z której już dawno się wyleczył? Nie chcę tego przeżywać już, ponieważ on jest szczęśliwy. Ja myślę, że tak. Może być, że odezwiesz się, ale to nie będzie od razu coś, tylko on będzie cię obserwował, będzie patrzył. Czy teraz, jeżeli to na przykład byście kiedyś w związku, czy się znaliście, czy nie jesteś tą samą osobą z przeszłości, czy nie masz tych samych wad, co jego ex, wiesz, o co chodzi. Także odezwać się możesz jak najbardziej, ale nie licz od razu na ruch. Bo zanim on to się odplącze z tych powojów, to może być bardzo długo. On będzie obserwował cię wiernie. Będzie długo.
Drugi tarot, teraz ten. Potasujmy, kochani, dla Was. No i tak. Czy powinnaś się z nim skontaktować? Czy ty powinnaś się z nim skontaktować? O, gotowe. Ojej, kobieta, która jest normalnie tak gotowa na jakieś eskapady, że szok. Dobra, zacznijmy. Czy powinnaś się z nim skontaktować? Znowu słońce. Co wam wszystkim tak słonecznie? To ci jest jesień. <laughs> Żartuję oczywiście, że fajnie. Czy powinnaś się z nim skontaktować? Mężczyzna, który pojechał w świat zarabiać pieniądze, bo w jego kraju nie ma pieniędzy. Dobra. Czy powinnaś z nim się skontaktować? Co nie, dla niektórych to może on na serio jest już jakimś związkiem. Tak. Pierwsza karta to tak jak przedtem, karta słońca. Bardzo piękna, bardzo pogodna. Też myślę, że jego życie teraz jest... W ogóle jego życie jest teraz fajne. Zacznijmy od tego, ponieważ wszystkie karty są fajne. Jest na pewno dużo w nim energii. Budzi się, w końcu wiosna, <laughs> niedługo będzie, tak? W zasadzie to jest tak, to jest bardzo prosta karta, bardzo prosta. Słońce, żółte, nadzieje, pięknie, ciepło. Ojejku, same cudo, same złoto. Och, dosłownie złoto, ponieważ tu jest złoty kolor, a tu są pieniążki. Ojej, jaki on jest skupiony w ogóle na tej materii. Jak próbuje osiągnąć wszystko, żeby być tutaj królem na tym świecie. Bo co mu to da, że on będzie jakimś rycerzem albo paziem? Potrzebuje dużo, ma w sobie moc i siłę. Ma satysfakcję z tego, że właśnie dąży do doskonałości. Prawie jest na tym etapie. Ojejku, ile kielichów. On musi czcić tę chwilę. Każdego dnia, gdy wraca do domu, to myśli, jestem panem. Jestem panem swego losu. Aha. No i tak. Jeżeli popatrzysz sobie tak głębiej, to ja ci bym powiedziała, że on chce z tobą się skontaktować. Też może. Bo tak by nie było, z drugiej strony patrząc, to przecież rycerz to jest taki listonosz XVII wieku. Kiedy karty w ogóle tarota powstały? No teraz to mamy listonosze, kiedyś może nie było. Na koniu jeździł z denarem i roznosił wieści. No i tak. Myślę, że skontaktować się może z nim. Właśnie ty będziesz wiedziała, czy on jest w związku. Związku tu absolutnie mi nie pokazuje, chociaż właśnie ta dziewiątka kielichów to taka pełna radość, to mnie trochę niepokoi, <laughs> ale jak najbardziej może być sam z sobą radosny. No nie, ale ty sama będziesz wiedziała, czy on po prostu kogoś ma. Jeżeli ma, to to jest szczęśliwy związek. Okay? A jak nie ma, to on po prostu zadowolony jest z tego, co ma. A co? Po co mu ktoś inny? Jest spełniony. Bierze, co chce od życia. Naprawdę ma dobre życie. To nie jest jakaś osoba, której czegoś brakuje. Szczęśliwy. Nawet jeżeli miałby niewiele, to i tak jest szczęśliwy. Po prostu jest optymistą. Czy możesz z nim się skontaktować? Powiem, że tak. Skontaktuj się z nim, ponieważ tu ta karta mówi o kontakcie. I ci powiem, że jak najbardziej możesz się z nim skontaktować, szczególnie, że on ma teraz bardzo dobry nastrój, nawet dzisiejszego dnia. Może dzisiaj nawet się skontaktuj.
Bo przecież jeżeli człowiek jest samotny, nie ma partnerki, to nie znaczy, że musi być nieszczęśliwy. Spójrzcie na mnie, jestem samotna, nie mam partnera, a jestem szczęśliwa po prostu jak nigdy w życiu. Także ja bym była jak najbardziej w dziewiątce kielichów teraz, tak samo on może być. Się skontaktuj, a może trafisz na dobry moment. I właśnie, jaki on jest. On jest na pewno duszą towarzystwa. Może lubić imprezy, widać po tych kielichach, nie? I różne wydarzenia jakieś, no nie wiem, jakie są wydarzenia? Różne tam festyny, wszystko. Takie koncerty. Może lubić alkohol, ale nie ma z nich problemów. Chociaż może mieć problem. Ale niekoniecznie, nie musi być alkoholikiem. Chociaż po alkoholu też może tak świecić słońce. Ponieważ dziewiątka kielichów pokazuje, że ktoś lubi alkohol i czasami może mieć problemy, ale to już niekoniecznie, okej? Bynajmniej on nie uważa, że on ma problemy. <laughs> Ma ładnie zbudowane ciało i on sobie zdaje z tego sprawę. Na pewno się patrzy często w lustrze, jakie ciało ma. Głowa jak głowa, ale ciało mu się jego podoba. No i tak. Myślę, że przykłada dużo wagę do pieniędzy. Dużo. Skontaktuj się z nim. Powiem, że skontaktuj się tutaj. Powinnaś, bo ma dobry czas. A może trafisz w najlepszy czas w jego życiu? No dobra. Ostatni. Zobaczmy, co tutaj nam tarot snów powie, kochani, dla trójeczki. No dobra, tarot snów dla trójeczki. Zobaczmy, kochani, co tutaj się dowiemy. Czy powinnaś się z nim skontaktować? Właśnie, czy powinnaś się z nim skontaktować? Człowiek pracy. Cóż on tam rzeźbi dzisiejszej soboty? Przecież powinien mieć wolne. Oj, następna. Dobra, ta jeszcze chce. W sumie wszystkie by chciały, ale nie mamy tyle miejsca. Dobra, kochani, pewnie. Następny mężczyzna, może i kobieta, któremu jest bardzo ważna kasa. Kasa! No właśnie, znaczy do kasy pracuje, tworzy. Co on tam tworzy? Może jest artysta, jak myślisz? Może maluje obrazy? Coś tam kręci, ale myślę, że jest przemęczony. Dla niego by trzeba by było odpoczynku. Jeżeli ty dasz mu ten odpoczynek, jeżeli przy tobie będzie mógł odpocząć, to powiem ci, że się skontaktuj, bo on jest przepracowany <laughs> tak naprawdę. Dużo ma, tak, dużo ma, kochana. Ma dużo, ale nie trzeba sugerować z tym, nie bądźmy materialistki. Ale dla niego bardzo ważna praca. Ja myślę, że skoro jest taki przepracowany, to może tak naprawdę nie będzie miał czasu, żeby się odezwać. To może to jest jedyna właśnie droga, żebyś ty do niego się odezwała w sumie. Jeżeli w sobotę to nawet pracuje, no to co będzie teraz? Kiedy on znajdzie czas na jakąś randkę czy na coś? Zobaczcie, aż iskry lecą. I tak, następna karta to jest, no właśnie, tutaj on coś tworzy. Ja się zastanawiam, czy on jest jakimś artystą. Następna karta to jest dziewiątka buław. Też właśnie takie przemęczenie. Przemęczenie. Może być naprawdę pracą, a może być takie przemęczenie po prostu ogólnie życiem. Wiesz? No właśnie.
Bywa tak czasami, że historie są jak w filmach. Ktoś kogoś spotkał, ktoś na kimś się zawiódł i po prostu poszedł w wir pracy i teraz tak pracuje, żeby zapomnieć, jakie to życie jest. I może czasami w ogóle nie skupiać się na tych sprawach miłosnych i w ogóle nie myśleć o tym. Tylko o pracy i znajduje w tym całe ukojenie, chociaż na pewno jest jakieś przemęczenie w nim, także pewnego dnia będzie miał dość tego, będzie miał dość. I tak, dlaczego uciekasz od miłości, powiedz mi, czy ktoś cię skrzywdził? Trudno ci jest zaufać dla drugiej osoby. No właśnie, tu jest problem. Nie wiesz, czy masz się zaangażować, bo gdy dostrzegasz, że trzeba się zaangażować, to uciekasz w pracę. Aha. Trzeba okazać chyba mu uczucia, wiesz? Gdzieś dziesiątka pentakli. Nie może tak naprawdę być, żeby właśnie to życie takie tutaj, w tym świecie przysłaniało w ogóle rozwój jakikolwiek, albo żeby dać do głosu sercu coś powiedzieć, tylko właśnie praca, praca. Myślę, że jeżeli w sobie masz dużo ciepła, to powinnaś się z nim skontaktować. Czy myślisz, że on cię kocha? Powiedz mi, odpowiedz. Jeżeli czujesz, że cię kocha, to się skontaktuj z nim, bo może cierpieć przez ciebie. No chyba, że to jest tak, że ty jego ciągle uwodzisz, a on nie może o innej zapomnieć, nie chce ci szansy dać. Czy coś będzie z tego, gdy się skontaktujesz z nim? Tak naprawdę, jeśli kochasz tutaj w tej karcie, to odważ się powiedzieć, wyrazić to, co czujesz, wyznać. Nie uciekaj właśnie. Okaż to, powiedz to konkretnie, w konkretny sposób, ponieważ dziesiątka pentakli to jest konkret, tak? To nie jest jakaś tam zabawa, gra. To jest konkret. Jeżeli coś do tego mężczyzny czujesz, a widzisz, że on jest pracoholikiem, to może ci da się jakoś popracować nad waszą relacją, żeby znalazł dla ciebie czas, może to wszystko się da jakoś odkręcić. Ja myślę, że możesz z nim się skontaktować jak najbardziej, jeżeli znajdzie czas, przepraszam, że was stuknęłam, jeżeli znajdzie czas, aby ci odpisać w pracy, to czemu nie?